No, dzień dobry Państwu. Nagrywam taką ciekawostkę, proszę Państwa, bo dużo mamy w wodzie kamienia. I jakie są urządzenia, tylko żeby do zmiękczania wody, ale nie do usuwania, bo ile by było, jeśli jest duża rodzina, przez jeden dzień, ile musiał być pojemnik, żeby mógł kamień po prostu być zgromadzony. Dałem porównanie, bo tu jest 12-litrowy garnek. No i dałem proporcje szklanki i tego, ile jest kamienia do usunięcia. Bo tu jest gotowana woda do domu, żeby usunąć kamień. To taka lekcja poglądowa, bo jak mówimy, nie ma takiego, nikt nie wyprodukował, bo gdy jest duża rodzina z ciągu tylko do kuchni jednego dnia, to by było z pół kilo takiego kamienia. No dziękuję.